Jakby to powiedzieć, wstałem dzisiaj z nie za dobrym humorem. Kochani, życie nie zawsze jest kolorowe, nie zawsze jest różowe, nie codziennie jest pozytywne, nie codziennie jesteśmy radośni, zmotywowani, nastawieni pozytywnie do życia. I właśnie dzisiaj, w Dniu Dziecka, taki mój dzień się rozpoczął. Nie wiem z jakiego powodu, ale znam swój umysł i spróbuję na waszych oczach zmienić swoje nastawienie. A więc najpierw głębokie 3 wdechy. Trochę uśmiechu i ogromna wdzięczność. Ogromna wdzięczność za to, że żyję. Ogromna wdzięczność za to, że istnieję i że realizuję swoje życie krok po kroku, że jest lepiej, że jest lepiej niż było, że jestem zdrowy, że kocham siebie, że jestem w miejscu, gdzie mam dach nad głową, gdzie mam w końcu za co zjeść i jestem wdzięczny za wszystko, co wszechświat mi daje. I zaczynam czuć takie ciepło na sercu. To ciepło na sercu zaczyna się rozszerzać na całe ciało. I to zmienia moją wibrację. I moja wibracja, kiedy o tym opowiadam, się podwyższa, się zwiększa. I tą zwiększoną wibracją wpływam na swój nastrój, wpływam na swój umysł. Moje oczy w tym momencie zaczynają się robić bardziej krystaliczne i świecą bardziej. Dużo więcej radości można w nich zobaczyć, bo swoją wibracją wpływam na swoje ciało, na to, jak postrzegam rzeczywistość. Patrzę na świat przez zupełnie inne filtry postrzegania rzeczywistości. To ja nadaję w tym momencie znaczenie temu.
I jeżeli na przykład jest słaba pogoda, to mogę zobaczyć piękno w tym deszczu, w tej ciemnej chmurze, w tym cieniu. Mogę zobaczyć. I to ode mnie zależy, jakie nadam temu znaczenie. Bo jeżeli zostaliśmy nauczeni, zaprogramowani, że cień jest zły, a światło jest dobre, to za każdym razem, jak zobaczymy cień, to nie zobaczymy w nim piękna. A w każdym wydarzeniu, w każdej sytuacji, w każdej rzeczy jest ta sama esencja. Esencja Boga. I od nas zależy, czy my zobaczymy tą dobrą stronę medalu, czy tą złą stronę medalu. To od nas zależy, czy zobaczymy w tym piękno, czy zobaczymy w tym brzydotę. Bo dualny świat i polaryzacja to tak naprawdę iluzja, bo jest to spektrum pomiędzy czymś, co nam się podoba, a czymś, co nam się nie podoba. I w zależności od tego, jakie mamy filtry postrzegania rzeczywistości, to tak nadajemy znaczenie tej rzeczy, tej sytuacji, temu wydarzeniu, tej osobie.